Foi eu quem dela precisou.
Barcelona w styczniu? Czemu nie? Nie jest to przewodnik, ale chciałem się podzielić z Wami kilkoma uwagami, obserwacjami, które mogą być interesujące dla tych, którzy jednak zdecydowali się, żeby pojechać do Barcelony w styczniu.
É mesmo amar em paz. Gracias. Brigas nunca, brigas.
¿Por qué ir a Barcelona en enero? Słońce i ciepełko, jak również niski poziom opadów. W styczniu przeciętna temperatura to około dziesięć stopni. Operacja słoneczna to w styczniu około pięć godzin. Przy małym zachmurzeniu jest to zupełnie wystarczające i naprawdę czuć to słońce. Wiele popularnych zabytków i atrakcji Barcelony możecie zobaczyć, jeżdżąc rowerem. Drogi rowerowe w mieście biegną środkiem ulicy, dla rowerzystów jest specjalna sygnalizacja świetlna, a kierowcy są wyjątkowo, jak na hiszpański temperament, spokojni. Ja w trakcie popołudniowego spokojnego jeżdżenia zobaczyłem domy Gaudiego, Casa Mila i Casa, i Casa Batlló. Odwiedziłem park Ciutadella, przejechałem nadmorską promenadę, a na koniec piłem kawę z widokiem na Sagrada Familia. Po trzecie, w Barcelonie warto spróbować czy churrosy z czekoladą przy dobrej kawie, café cortado, też świeże, świeże owoce morza, które nie są tutaj dość drogie ze względu na bliskość Morza Śródziemnego. Świeże owoce morza, które podawane są na przykład w lokalu La Paradeta, jeszcze Le Desayunaria, miejsce typowych śniadań. Są to przeważnie śniadania amerykańskie, ale też śniadania typowo hiszpańskie. Jeśli chodzi o tapasy, polecam miejsce o nazwie Zodiaco Barcelona. Dla kogo jest ten kierunek? Dla kogo jest Barcelona? Szczerze mówiąc, jechałem tam nieprzekonany po przeczytaniu jednego z blogów. Duże miasta mają swoje, swój oddech, swój zapach, mają swój ruch, swój hałas. Barcelona jest zaprojektowana w dosyć ciekawy sposób, o czym warto poczytać. Tam była dosyć duża batalia między architektami, między władzami, jak to miasto zostanie zaprojektowane, w jakim planie. Atrakcyjnie, ciekawo zaprojektowane miasto. Uważam, że na pewno to jest dobry kierunek dla kolarzy, którzy niekoniecznie jadą sami, jadą z partnerką, z rodziną i w dużej aglomeracji zawsze można ten czas atrakcyjnie wykorzystać zarówno na trening, jak i dla maluchów, dla partnerki. Jest dużo atrakcji.
Ela então me socorreu e o nosso amor mostrou que veio pra ficar mais Uma vez por toda a vida.
Przyjeżdżając z dużą walizą, z rowerem na lotnisko, nie ma problemu, by do miasta dostać się standardowym autobusem. Nikt nie robi problemu, nie pobiera dodatkowej opłaty za, za bagaż. Komunikacja działa z dosyć dobrą częstotliwością. Koszt przejazdu to jest dwa czterdzieści euro za jeden skok, za jeden ruch. Taksówki są znacznie droższe, tak zwany aerobus jest znacznie droższy. Natomiast w przypadku oczywiście większej grupy rodziny wskazane jest przejechanie taksówką. Niemniej koszt taksówki do centrum to jest od dwudziestu do czterdziestu euro. W przypadku podróży lotem, w tej standardowym, w standardowym bilecie jest dopuszczalny bagaż do dwudziestu jeden kilogramów, co w przypadku mojego roweru jest możliwe, żeby z walizką zmieścić się w tym ograniczeniu. Dodatkowo mamy na bagaż, na, na pokład możemy wprowadzić bagaż do ośmiu kilogramów. Mamy zapewniony poczęstunek, za który normalnie na tańszych liniach trzeba dopłacić. Całego przelotu z bagażem, jakim jest rower, paradoksalnie niekoniecznie tańsze linie mogą być atrakcyjniejsze. W przypadku bilet, jeżeli kosztuje dwieście pięćdziesiąt, tysiąc trzysta, należałoby dopłacić za sprzęt sportowy. W moim przypadku było to sto siedemdziesiąt pięć złotych w każdą ze stron. No i możesz się zdecydować na bagaż do trzydziestu dwóch kilogramów. Jeśli chodzi o sam transport roweru lub wynajem, uważam, że w przedziale czasu do trzech czterech dni, jeżeli jedziemy do Barcelony, bardziej jest sensowne i wygodniejsze wynajęcie roweru na miejscu. Pomimo dość wysokich kosztów należałoby zabrać kask, pedał być może od roweru, okulary, <laughs> podstawowe ciuchy i wynająć rower na miejscu. W przypadku okresu dłuższego zdecydowanie lepiej jest mieć swój rower, swoją geometrię, gdyż jeżdżenie po górach, wiadomo, daje dodatkowe obciążenia na organizm i to wszystko ma znaczenie. W drugiej części filmiku obejrzycie najlepsze trasy rowerowe w obrzeżach Barcelony, jak również poprzez samą Barcelonę, które dadzą Wam możliwość również rozwoju tych tras w innych kierunkach.